Nasi żołnierze wyruszyli do Zachoniu na Węgrzech bronić przygraniczną stację kolejową przed prezydenckimi oddziałami śmierci. Bitwa była ciekawa, bo użyliśmy ataku krowy i gwałcenie kosmitów. Po bitwie mamy spokój na kilka lat. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Zachoniu i był zadowolony z tej akcji. W bazie prezydenckich oddziałów śmierci szef Aleksander był niezadowolony z tych żołnierzy, skazał tych żołnierzy na 5 lat więzienia za nieudaną misję, a pozostałych żołnierzy wyruszyli do Deja przejąć zamek w celach sabotażowych. W bazie o 20:30 dostaliśmy sygnał, że naukowcy śmierci Williama chcą zaatakować miasto Czakowce na wtorek. We wtorek o 10:00 teleportowaliśmy do Czakowca bronić miasto przed naukowcami śmierci Williama. Bitwa była ciekawa, bo użyliśmy dynamitu, miny i świętego granatu ręcznego, by go pokonać. Po bitwie mamy spokój na kilka lat. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Czakowcu i był zadowolony z tej akcji. W bazie naukowców śmierci Williama szef William był wściekły dla tych żołnierzy i skazał tych żołnierzy na karę śmierci na utopienie zrzutu do wody baseballem. Po wykonaniu wyroku zmusił pozostałych żołnierzy do wyruszenia do Elbasanu w celu przejęcia meczetu Naziresza w celach terrorystycznych. W bazie o 19:35 dostaliśmy sygnał, że szatański oddech opętania chcą zaatakować Seuvella w Katalonii na piątek. W piątek o 10:00 teleportowaliśmy do Lleida do Seuvella w celu obrony słynnej katedry przed satanistami. Bitwa była nieoczekiwana, bo użyliśmy ataku krowy i grubasów oraz gwałcenie kosmitów. Po bitwie mamy spokój na paręnaście lat. W bazie rozmawialiśmy z Robaczywkiem o misji w Seuvella i był szczęśliwy z tej akcji i dostaliśmy bono wartości 1350 dinarów do wykupienia w barze. W bazie szatańskiego oddechu opętania szef Bercel był tak wkurzony na tych żołnierzy, że zostali ukarani nadzianiem się młotem oraz wsadzeniu dynamitu w dupę, a pozostałych żołnierzy wyruszyli do Lucca w południowej Padanii w celu przejęcia kontroli nad katedrą i oddania czci dla szatana. W bazie o 21:30 dostaliśmy sygnał, że kowbojski oddział Blaszaków chcą zaatakować ratusz w Sewilli na niedzielę, a więc ruszajmy na misję żołnierze. Teleportyzer, godzina 11:00, niedziela. No i jak, jesteście gotowi na misję w Sewilli? Tak, szefie Robaczywku. No to do dzieła.
Panie generale Łukaszu, pora rozpoczynać sekwencję teleportacyjną. Tak, robaczywku. Rozpoczynamy uruchamianie teleportyzera. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. 30 milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie. 3, 2, 1 i odpalamy teleportyzer. Cel Sewilla, Ratusz, Republika Andaluzyjska. Sewilla, Ratusz, godzina 11:10. Witajcie w Sewilli i widzimy ratusz, który mamy za zadanie obronić przed wrogami, zanim przerobi go na strefę wypadową dla wrogów. Racja, ci ludzie nie mają litości dla mieszkańców Andaluzji i nie pozwolimy, by ci wrogowie zniszczyli ten ratusz. Kapitanie Henryku, wrogowie na 12. Pora bronić ratusz przed najeźdźcami. Buhahahaha, drżyjcie się sewilscy urzędnicy i poddajcie się, bo inaczej was zniszczymy i oddamy go w łapach naszego szefa Jacka. Stać kowbojskie zdrajcy, trzymajcie się z dala od ratusza w Sewilli, bo inaczej potraktujemy was pociskami z bazoki i granatu. A chuj mnie to obchodzi, macie walczyć, bo inaczej postąpimy tak samo jak wy. No to dobra, a więc walczymy. No to walczymy.
Ave Kowbojski Imperium. No i pokonaliśmy tych drani, którzy chcieli zniszczyć ten ratusz i przerobić go na własną bazę wypadową, a teraz gauntlet teleportacyjny aktywacja, cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, godzina 13:00. Misja obronienia ratuszu w Sewilli została ukończona, szefie Robaczywku. No to dobre, że jesteście, jakie macie informacje na temat misji w Sewilli? To było tak, że musieliśmy obronić ten ratusz przed najeźdźcami z kowbojskiego oddziału Blaszaków, używając ataku krowy, działka strażniczego i świętego granatu ręcznego, by go pokonać, i mamy spokój w tym mieście na parę lat. No to gratulacje, że obroniliście ratusz, a teraz wracajcie do pokoju dowodzenia. Rozkaz szefie Robaczywku. Baza kowbojskich oddziałów Blaszaków, godzina 14:00. No i pięknie, nie przejęliśmy ratusza i szef mnie za to zabije. No i jak moi żołnierze, zniszczyliście ratusz przed Legionem Wolności? Niestety nie, oni byli przed czasem i niestety nie pokonaliśmy tych wrogów używając ostrej amunicji, ale i tak nie pokonaliśmy tych wrogów i jest nam przykro. Tak, nie pokonaliśmy go i teraz mamy przechlapane. Że co kurwa? Dlaczego nie pokonaliście tych wrogów, który jestem winien za nieudaną akcję przejęcia kościoła gotyckiego w 1974 roku? Za karę zostaniecie skazani na 6 lat więzienia za nieudaną akcję, a teraz wypierdalać do pierdla. No trudno, no to idziemy. No i drani mamy z głowy, a wy reszta zaatakujcie miasto Garwolin i przejmijcie kościół, żebyśmy odprawili naszą modlitwę do szefa Jacka, a teraz wykonać rozkaz szefie Jacku. Baza dowodzenia, godzina 19:00. Sygnał z Oksytanii, panowie. Czy to już misja w Tuluzie?
Dobry wieczór moi żołnierze. Dostaliśmy sygnał, że wormsowy dżihad wschodu chcą zaatakować Kapitol w Tuluzie na wtorek w celach terrorystycznych. Waszym zadaniem będziecie polegać na obronie tego budynku, ale jeśli dojdzie do podłożenia bomby czy porwanie zakładników w celach terrorystycznych, to musicie wynegocjować lub zabić w razie nieudanej negocjacji, a teraz wykonać. Tak szefie Robaczywku. Teleportyzer, godzina 10:00, wtorek. Jesteście gotowi na misję w Tuluzie? Tak szefie Robaczywku. No to do dzieła. Panie generale Łukaszu, pora rozpoczynać sekwencję teleportacyjną. Rozkaz kompanii Robaczywku. Rozpoczynamy uruchamianie teleportyzera. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. 30 milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie. 3, 2, 1 i odpalamy teleportyzer. Cel Tuluza, Kapitol, Oksytania. Tuluza, Kapitol, godzina 10:08. Witajcie w Tuluzie i tam widzimy Kapitol, który mamy bronić przed dżihadystami i nie pozwolimy, żebyśmy odpuścili. Tak, ci dżihadyści nie mają skrupułów, żeby przejąć Kapitol wraz z zakładnikami i nie dopuścimy do tego. Kapitanie Henryku, wrogowie na 12. Pora obronić cenny budynek przed terrorystami. Buhahaha, poddajcie się w imieniu Wormlacha, bo inaczej przejmiemy ten przebrzydły Kapitol i przemienimy go na siedzibę Worslamskiej Republiki Oksytanii. Stać terroryści jedne, nie macie prawa przejąć Kapitol, bo to należy do mieszkańców Oksytanii i nie możecie podbić w imię jakiejś religii wormhabicki świrze. Och ty Henryku i wy wormścijańskie zjeby, za ujawnienie naszego poglądu powinniście dostać dodatkowy wpierdol wraz z wycięciem głowy maczetą lub kataną, a teraz walczcie, bo nie mamy czasu. No dobra, a więc walczymy. No to walczymy w imię Wormlacha.
We got a drug. We're gonna try that on you. Well, makes you die. It'll get you just a little bit sick. Got a head cold, got a chest cold, and it's 2 days old. So I rock forever, make a head shake, make a leg shake, I'm crazy. For days, for days, for days, for days, for days, and years.
Really got the time now to stay on the job. Double up the dose in water supply. Make you even sicker you're slipping away. Get it on your face, get it on your face, you can't get it up and up and up and up. No! The government flu! The government flu! The government flu!
Wormlachu Akbar.
Swimming abroad, keep slowing down the USSR. But I mean a while.
No i pokonaliśmy dżihadystów, którzy chcieli przejąć Kapitol w Tuluzie, a teraz Gauntlet teleportacyjny aktywacja, cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, godzina 12:00. Misja obronienia Kapitolu w Tuluzie zostało ukończone, szefie Robaczywku. No to super, jakie macie informacje na temat misji w Tuluzie? To było tak, że dżihadyści chcieli przejąć Kapitol w Tuluzie, ale powstrzymaliśmy używając trujących strzałek oraz świętego granatu ręcznego, by go zabić, i mamy spokój kilka lat. No to gratulacje za tą akcję, obroniliście nie tylko ważne miejsce w stolicy Oksytanii, ale również zyskaliście szacunek dla Oksytańczyków, a teraz wracajcie do pokoju dowodzenia. Tak, szefie Robaczywku. Baza Wormsowego Dżihadu Wschodu, godzina 15:00. No i pięknie, nie przejęliśmy Kapitolu w Tuluzie i teraz mamy przepierdolone. No i jak moi żołnierze, przejęliście Kapitol jak my chcieliśmy? Niestety nie, zostaliśmy nie tylko pokonani, ale i otruci przez trującą strzałę, który nas osłabili, i nie mogliśmy pić ze względu na wiarę Wormslamu, ale i tak nas przykro, że możemy prosić o modlitwę. Kurwa, że co? Dlaczego na Wormlacha nie przejęliście ważnego punktu dowodzenia, jaki jest Kapitol, który i tak trzeba zlikwidować, bo stanowi zagrożenie dla naszych żołnierzy? Za karę zostaniecie skazani na karę śmierci przez rozstrzelanie. Kacie Ibrahimie, proszę wykonać wyrok. Rozkaz, szefie Muhammadzie. No i debili mamy z głowy, a wy reszta ruszajcie do Östersund przejąć kontrolę nad kościołem z 1940 roku, a teraz wykonać rozkaz, szefie Muhammadzie. Baza dowodzenia, godzina 18:00. Sygnał z Białegostoku, panowie. Już idę.
Dostaliśmy sygnał, że szwadron śmierci Tomasza chcą zaatakować szkołę w Białymstoku na czwartek. Waszym zadaniem będziecie polegać na obronie szkoły i uczniów, zanim dojdzie do nieszczęścia. Czy to jest jasne? Tak, szefie Robaczywku. Teleportyzer, godzina 11:30, czwartek. Jesteście gotowi na misję w Białymstoku? Tak, szefie Robaczywku. No to do dzieła. Panie generale Łukaszu, pora rozpoczynać sekwencję teleportacyjną. Rozkaz kompanii Robaczywku. Rozpoczynamy uruchamianie teleportyzera. Systemy sprawne. Sprawne. Moc. 30 milionów voltów. Systemy zabezpieczające jest. Jest. Teraz odliczanie. 3, 2, 1 i odpalamy teleportyzer. Cel Białystok, Zespół Szkół Technicznych imienia generała Władysława Andersa. Białystok, Zespół Szkół Technicznych imienia generała Władysława Andersa, godzina 11:35. Jesteśmy po raz drugi w ciągu pół roku w Białymstoku i tam czekamy na szwadronowców, którzy chcą zniszczyć szkołę technikalną. Tak, szkoła należy do naszych ludzi i cywilów, którzy nie chcą należeć do wrogiej organizacji, a teraz czekamy na wrogów. Kapitanie Henryku, wrogowie na 8. Pora bronić cywili przed nieszczęściem. Buhahahaha dranie i przyłączcie się na naszą stronę, bo inaczej zniszczymy was. Stać szwadronowcy i wara od uczniów, którzy chcą skończyć technikum, bo inaczej zniszczymy na amen. Jesteś taki kozak, Henryku, i tak wam nie pozwolę, żebyście przeszkodzili w tej misji. Co z tego, walczycie czy nie? No dobra, a więc walczymy.
Well, we got no choice. All the girls and boys making all that noise, 'cause they found new toys. Well, we can't salute you, can't find a flag. If that don't suit you, that's a drag. School's out for summer. School's out forever.
Ave Tomasz. No i mamy z głowy szwadronowców i dziękujemy też uczniom, którzy oglądali walkę, a teraz Gauntlet teleportacyjny aktywacja, cel baza dowodzenia w Nowopolszczy Ludowej w Warszawie. Baza dowodzenia, godzina 13:00. Misja obronienia w jednym ze szkół została ukończone, szefie Robaczywku. No to super, jakie macie informacje na temat misji w Białymstoku? To było tak, że musieliśmy obronić szkołę w Białymstoku używając snajperki, działka strażniczego i dynamitu, by go unieszkodliwić, i mamy spokój w tej szkole na kilka lat. No to gratulacje, a teraz wracajcie do pokoju dowodzenia. Tak, szefie Robaczywku. Baza szwadronu śmierci Tomasza, godzina 14:30. No i zjebaliśmy tą misję i szef Tomasz mnie zabije. No i jak moi żołnierze, przejęliście szkołę jak my kazaliśmy, by przeszli na naszą stronę. Niestety nie, zostaliśmy pokonani przez tych żołnierzy z Legionu Wolności i nie daliśmy rady walczyć z tymi żołnierzami z Henrykiem na czele i jest nam przykro, że nie pokonaliśmy tych ludzi. Że co kurwa? Dlaczego nie pokonaliście tych zjebów, którzy są silni, ale i tak szczerze nienawidzę Henryka Sarminojskiego, który zabił tysiące moich żołnierzy w ciągu wielu lat. Za karę zostaniecie skazani na kilka lat więzienia za nieudaną akcję, a teraz wykonać. No trudno, idźmy do pierdla jak szef Tomasz kazał. Rozkaz. No i zdrajców mamy z głowy, a wy reszta zaatakujcie miasto Strasburg, przejmować ratusz i bądźcie przygotowani na taką akcję. A teraz wykonać. Rozkaz, szefie Tomaszu. Baza dowodzenia, godzina 19:30. Sygnał z Niderlandii, panowie. Już idę.
Dostaliśmy sygnał, że rycerze ciemności chcą zaatakować muzeum w 's-Hertogenbosch na niedzielę, a waszym zadaniem będziecie polegać na obronie cennego muzeum, zanim wrogowie zrobią rozpierduchę i ukradną cenne eksponaty. A teraz wykonać rozkaz szefie robaczywku.
I get up.